Ho, ho, ho! Merry Christmas!
Jeśli po tej recenzji ktoś z Was będzie się jeszcze zastanawiał, jaki świąteczny zestaw LEGO kupić w tym roku, to będę bardzo zaskoczona. Zapraszam Was na recenzję świątecznej dioramy z Sokołem Millennium. Cześć, witajcie na kanale Klockowisko. Dzisiaj taka nietypowa seria na moim kanale, no i nie zrozumcie mnie źle, ale ja tak średnio przepadam za zestawami z serii Star Wars.
No tak średnio bym powiedział, tak średnio.
Składa się na to dosyć dużo czynników, a przede wszystkim dla mnie te zestawy są dosyć drogie, jak na licencję, no i często zawierają elementy i minifigurki, które dla mnie bardzo ciężko wykorzystać przy budowie miasta, no bo to jest dla mnie ten cel i zawsze pod tym kątem dobieram zestawy, które kupuję. Dlatego jestem dosyć zaskoczona, że ten zestaw LEGO Star Wars wylądował na moim żółtym stole. Od razu ważna informacja dla Was. Jeśli jesteście zainteresowani zakupem tego seciku, no to niestety jest on w ograniczonej dystrybucji i możecie go znaleźć tylko na stronie LEGO, a także ma być dostępny tylko do końca roku, więc trochę się pośpieszcie. Oczywiście nie jest to tylko zła informacja, dlatego że na stronie LEGO jak coś kupujecie, to bardzo często możecie dostać G W P albo jakieś inne dodatki, możecie sobie pozbierać punkty V I P. Teraz akurat jeżeli dobierzecie coś do tego zakupu, no to dostaniecie zestaw dwóch V I P packów. Chociaż w sumie to ja nie wiem, czemu te zestawy dalej nazywają się V I P Pack, skoro program zmienił nazwę na Insiders. Cena katalogowa tego zestawu to sto dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, wydaje mi się, że całkiem spoko. Biorąc pod uwagę, że mamy tutaj dwie unikatowe minifigurki, a właściwie dwa unikatowe świąteczne torsiki. No i oczywiście, jeżeli chcielibyście oglądać więcej recenzji LEGO Star Wars, no to zostawcie na dole komentarz, dajcie łapkę w górę, subika, no a może za jakiś czas pojawi się kolejny secik z Gwiezdnych Wojen. No a teraz wracamy do oglądania zestawu. Mnie do zakupu przekonało przede wszystkim sporo przydatnych do mocowanka elementów, ale też minifigurki, których nie mam w swojej kolekcji, takie jak Chewbacca, B B osiem czy Porg. No i nie możemy zapomnieć o Rey i Finnie w świątecznych sweterkach. Właśnie ze względu na tą świąteczną tematykę będę dosyć często porównywać dzisiaj ten secik do kalendarzy. Wiadomo, że możemy sobie kupić kalendarz adwentowy i tam zgarniemy pięć minifigurek, ale no ilość klocków, które tam dostajemy poza tymi minifigurkami, to jest po prostu skandal. To są jakieś małe elementy, które praktycznie do niczego nie są przydatne. To są bardzo tanie klocki, które możecie znaleźć na ściance Pick-a-Brick albo nawet tanio zamówić online. Przypominam też, że katalogowo kalendarz kosztuje sto siedemdziesiąt pięć złotych bez grosza. Oczywiście aktualnie u dystrybutorów możemy go kupić za około sto piętnaście, no ale moim zdaniem kompletnie nie opłaca się wydawać pieniędzy na kalendarz, skoro tutaj dostajemy taki świetny zestaw.
Mały disclaimer, żebyście mnie nie zjedli, że hejtuję tak strasznie te kalendarze. Oczywiście jeśli zbieracie minifigurki, no to śmiało idźcie w kalendarz, tam są naprawdę fajne elementy też w tym roku. Jeżeli zbieracie klocki, a minifigurki są takim przyjemnym dodatkiem, tak jak ja, jeśli chodzi o moją kolekcję, o moją budowę miasta, no to wiecie, który zestaw tutaj ja Wam polecam. Oczywiście dioramkę. Zabierzmy się za budowanie. No i jak widzicie, ilość worków z klockami, nie ma ich tutaj zbyt dużo. Mamy też taki jeden woreczek bez żadnego numeru, w nim znajdziemy same duże elementy. No i oczywiście instrukcja. Ja jestem dosyć ciekawa, jakie techniki budowania zostały użyte do złożenia tej konstrukcji. No ale nie przedłużajmy już i lećmy do speedbuildu, który dzisiaj jest troszeczkę inaczej pokazany. Zbudowany secik już wylądował na obracarce i nie wiem jak wy, ale ja na niego patrzę, to czuję całkiem mocno zapach świątecznych potraw, no i słyszę kolendy i świąteczne piosenki.
Ho, ho, ho!
Dawno żaden zestaw z LEGO nie dostarczył mi tak dużo przyjemności i radości z budowania, no ale też jak już jest zbudowany i gotowy, to secik prezentuje się rewelacyjnie. Zwykle uważam, że zestawy z LEGO Star Wars są zdecydowanie za drogie i płacimy przede wszystkim za licencję, ale tutaj cena jest moim zdaniem bardzo uczciwa, biorąc pod uwagę trzy minifigurki, no i masę, masę, masę przydatnych elementów. U mnie ten zestaw nie postoi za długo na półce, no bo już planuję, żeby wyciągnąć z niego większość elementów i wykorzystać przy budowie moca, który już niebawem na kanale.
No ale zerknijmy sobie na minifigurki. Mamy tutaj Chewbaccę, Finna i Rey oraz B B osiem i Porga. Na obracarce umieściłam też książkę, bo ona jest dla mnie prawie tak samo ważna jak te minifigurki, bo ma pięknie nadrukowaną okładkę i powiem Wam, że jeśli lubicie zestawy bez naklejek, no to tutaj dostajemy same klocki i właśnie jeden nadruk na okładce tej książki, więc nie musimy nic przyklejać ani szukać separatora. Spójrzmy jeszcze z bliska na te unikatowe sweterki Rey i Finna. Dobrze też, że dostajemy miecze świetlne w różnych kolorach, ale niech już nasze figi wrócą do odgrywania świątecznych scenek w Sokole Millennium, no i zerknijmy na tą dioramkę. Jak widzicie, może nie prezentuje się ona najpiękniej od tyłu, ale jest ładnie i czysto wykończona i zabudowana, a przede wszystkim to od przodu możemy znaleźć te najciekawsze elementy. No i moim ulubionym elementem jest zdecydowanie ta wiernie oddana kanapa i stolik do grania w holoszachy, które znamy z filmów. Mamy też wcześniej wspomnianą księgę z nadrukiem, indyka, no i garść innych elementów do ustawiania, odgrywania tych scenek świątecznej uczty. Oprócz tego secik dostarcza też nam kilku inspiracji, jak zbudować świąteczne elementy, jak na przykład ta choinka, która się znajduje po lewej stronie. Lego często w zestawach wrzuca choinki zbudowane z klocków, no i jeśli chcecie je potem sami wymocować, no to bardzo często brakuje nam elementów, a tutaj trzy duże liście, gwiazda na szczycie, bombki, no i załatwione. Nawet jeżeli nie planujecie kupować tego zestawu, no to zainspirujcie się, jak zrobić takie świąteczne drzewko z kilku elementów, no i z tego, co macie w swojej kolekcji. Obok za choinką mamy też schowek na miecze świetlne, a nad nim łóżko, które jest bardzo ładnie zbudowane, ale dość ciężko umieścić w nim minifigurkę. Zobaczcie zaraz, jak nasz Finn wylatuje do środka dioramki. No i tutaj przydałyby się jakieś study, żeby figurka nie ruszała się, ale to jest naprawdę drobny minus. Popatrzmy na te klockowe maluchy jeszcze, czyli na nasze mini-buildy Porga, no i figurkę czy mini-builda B B osiem. Całkiem fajne małe dodatki. Bardzo dobrze, że LEGO dało nam coś jeszcze do zabawy poza minifigurkami, no i na pewno one tutaj działają na duży plus dla oceny tego setu. Wracamy jednak do tematu świątecznych inspiracji i chciałam jeszcze zwrócić Waszą uwagę na to, jak prosto możemy zbudować świąteczne kwiaty. Wystarczy, że użyjecie mniejszych elementów liści i czerwonych groszków, no i już mamy dekoracje świąteczne. No i też jeśli posiadacie taki element gumowej linki, to one są rewelacyjne, żeby zamontować na nich światełka bożonarodzeniowe. W takim razie czas na podsumowanie i ocenę, no i chyba nikogo nie zaskoczę, że ten secik dostanie ode mnie dziesięć na dziesięć punktów, bo możemy z niego wyciągnąć dwie unikatowe minifigurki i masę przydatnych klocków za rozsądną cenę. Zerknijmy sobie jeszcze na cenę za jeden klocek, bo przy dwustu osiemdziesięciu dwóch elementach w cenie katalogowej na stronie LEGO wychodzi nam tylko czterdzieści sześć groszy za element. Przypominam Wam, że ja zawsze jak kupuję swoje zestawy, no to zwracam uwagę przede wszystkim na te elementy, no bo planuję je wykorzystać właśnie przy budowie jakichś własnych makiet czy moców.
No i oczywiście potem w serii Mocowanko, która już śmiga na naszym kanale. Chciałam Wam jeszcze pokazać właśnie, jak możecie ten zestaw przebudować, no bo znalazłam całkiem ciekawy projekt na Rebrickable. No i możecie przerobić ten zestaw na dużo większą makietę. Potrzebujecie trochę dodatkowych klocków, no ale zostawię Wam link w opisie dla zainteresowanych, tam znajdziecie wszystkie szczegóły. Dla osób, które dotrwały do tego momentu filmu, jak zawsze zagadka. Umieściłam w jednym miejscu filmu Lego zwierzaka, który nie jest elementem tego zestawu. No i jestem ciekawa, komu z Was uda się go odnaleźć, bo to jest trochę trudne zadanie. Czekam na Wasze odpowiedzi w komentarzach na dole. Standardowo pamiętajcie o łapkach, subskrypcjach, no i pogadajmy w komentarzach. A ja już mówię do zobaczenia, bajo!